Wszyscy potrzebujemy czystego powietrza. Jest ono ważne dla naszego zdrowia i dobrego samopoczucia. Dlatego zawsze chcemy mieć w domu czyste, świeże powietrze. Zapewni to system zrównoważonej wentylacji. Rekuperator, serce systemu, instalujemy na przykład na poddaszu, w pomieszczeniu technicznym lub w piwnicy. Usuwa on zużyte powietrze z domu i dostarcza świeże powietrze z zewnątrz. W procesie wymiany ciepła świeże, chłodne powietrze jest podgrzewane przez powietrze usuwane, minimalizując straty ciepła. Regularna konserwacja daje nam gwarancję czystego powietrza w domu. Należy regularnie czyścić lub wymieniać filtry powietrza, zazwyczaj co trzy miesiące. Świeże powietrze jest nawiewane do salonu i sypialni przez anemostaty. Powietrze zużyte wraz z przykrymi zapachami i nadmiarem wilgoci jest usuwane oddzielnymi kanałami z kuchni, toalety i łazienki. Taki system wentylacji zapewnia zdrowe i komfortowe warunki życia. Urządzenia wentylacyjne Brink to czyste i zdrowe powietrze w Twoim domu.